Witam Was w drugiej części poradnika do Visual Basic 2010. Dzisiaj zaprogramujemy własną przeglądarkę internetową, taką jak Mozilla Firefox czy Internet Explorer oraz Google Chrome. Oczywiście nie będzie miała bardzo zaawansowanych funkcji, tylko podstawowe funkcje. Tworzymy jak zawsze nowy projekt Windows Forms Application i nazywamy na przykład przeglądarka. Klikamy OK. Jest Form 1. Zmienimy nazwę, co było z wcześniejszego już poradnika. Klikamy i w tekście tekst zmieniamy na nazwę przeglądarka. Przeglądarki tej wielkości nie są zbyt jakościowe, dlatego no myślę, że konieczne będzie tu rozciągnięcie. I tak. Co z wcześniejszego odcinka znamy button, czyli przycisk. Nauczymy się dziś nowej komendy oraz też poznaliśmy text box. Musimy też coś nowego zdobyć. Tu z pierwszego katalogu, czyli z katalogu All Windows Forms, ostatnie Web Browser też musimy gdzieś postawić. Może być na razie małe. Teraz ten text box na samą górę dajemy i rozciągamy. Tu dajemy button na środku. O tak. To dajemy masowo, na wszędzie. O, żeby było bardzo duże. Bo to właśnie jest nasze przeglądanie internetowe. Teraz możemy zmienić nazwę buttona 1 na na przykład przeglądaj i musimy oczywiście wpisać nową komendę. Klikamy dwukrotnie i wpisujemy komendę tak. Dodaliśmy najpierw, co ma przeglądać ten internet. Dodaliśmy web browsera, czyli web browser. On ma numer, web browser 1 to jest. Kropka. Navigate, czyli komenda, żeby jakby udostępniało, działało to, włączało tę komendę, to button 1 i Do czego? Co ma być adresem? Ten text box 1 musi być adresem, więc w nawiasie wpisujemy text box 1, nasz numer, kropka, tekst. W komendach naszego text boxa pierwszego nie podajemy jako tylko text box 1, tylko text box 1 kropka text. Każdą komendę, mówiłem, kończymy takimi nawiasami, ale te nawiasy już są tutaj. W środku nich nie zawsze nie ma nic wpisanego, o tak. Nie zawsze, jak na przykład komenda, którą się uczyliśmy, już ją bardzo przepraszam, znów zapomniałem. Hide, do zamykania. Komendę hide piszemy tak. Ale tutaj te nawiasy są tutaj. Często jest tak, że w tych nawiasach coś piszę. Na przykład tutaj, private sub button 1 click. Tu są nawiasy na końcu i jeszcze dodanie na samym końcu. O tym będziemy się uczyć już potem. Nawet ja nie rozumiem, czemu to jest to dodanie. Nie jestem tak bardzo zaawansowany. I teraz tak, skoro już wpisana ta komenda, zamykamy. I teraz klikamy jednokrotnie tutaj, w tego web browsera 1. I tu nie ma tekst. Nie ma tekst, bo tu nie ma nazwy ani tekstu. A jest coś takiego jak URL, czyli jaką stronę startową ma wyświetlać. Http:// www. Wiadomo, na przykład google.com.pl jest nieoryginalne, więc google.com dam. Teraz, gdy wystartujemy naszą przeglądarkę, po kilku sekundach powinna nam się wyświetlić strona Google. Gdy tu wpiszemy na przykład onet.pl, gdy klikniemy Enter, nic nie będzie, a gdy klikniemy to przeglądaj, tego buttona 1, po kilku sekundach powinno nam się wyświetlić onet.pl, jeżeli dobrze wpisaliśmy stronę. Widzicie? Mi się zresetowało, odświeżyło i proszę bardzo.
No i oczywiście co zrobimy? Klikniemy prawym na przeglądarkę, Properties, Complete i podamy tutaj ścieżkę do naszego nowego folderu C, Users, nasza nazwa, Desktop, nowy folder, żeby tam nam zbuildowało, uruchomiło, stworzyło ten program. I aj, chyba nie, chyba zła ścieżka, ale tu jest browse, już działa. W poprzednim odcinku nam nie działało. Tu możemy podać do nowego folderu ścieżkę i wybierz folder. Teraz na przeglądarkę prawym i build. Zamykamy i nie zapisujemy discard, bo po co mamy zapisywać. W nowym folderze te dwa pliki usuwamy, bo są zupełnie niepotrzebne. I nasza przeglądarka X jakoś tu jest i widać, że działa. W następnym już poradniku pokażę, jak zrobić kalkulator, a w poradniku numer 4 pokażę, jak zrobić wieloformową aplikację. Dziękuję. Mam nadzieję, że pomogłem.